No i dobra, tu na górze są automaty, z których będziemy czerpać informacje dotyczące zleceń. Zobaczmy! Titan License zarządza tą operacją, a to jest tak. Pojechać do Azji, zabrać jakąś parcelę, a potem gdzie? Do Afryki? Chyba tak. Dobra, potem jak zapoznacie się z misją, wkładacie mod permit do automatu, tym samym zatwierdzając misję. Idziemy, bierzemy sobie shielda, naładujemy go sobie, żeby był pełny. Ta pierwsza misja nie jest jakoś specjalnie trudna. W sumie mógłbym sobie darować ładowanie, ale lepiej dmuchać na zimne. Tu jest też, jak ktoś by chciał skorzystać kiedyś gdzieś, to jest save point. Ja go olewam tam. Nie będę się bawił w takie pierdoły. Geronimo! A to jest w ogóle automat. Można sobie zdjęcie zrobić. <laughs> No to co? Jedziemy na naszą pierwszą robótkę. I jeszcze zdążyłem. Bardzo dobrze. Azja nie. Nie, to z Azji mieliśmy. Dobrze. Z Azji do Afryki, co ja gadam. Okej. To nie od tego gościa. Trzeba pobiec dalej. O, tędy weszliśmy do miasta, do górnych jego części. A tutaj w okienku jest pani, która da wam właśnie przesyłkę, po którą się tutaj przyjechaliśmy, tak, zgłosiliśmy, dobra. A, jest bardzo wartościowa. No dobra. I co? Mając przesyłkę, trzeba teraz stąd spadać i mieliśmy jechać do Afryki, z Azji do Afryki. Dobrze pamiętam. Trochę za szybko, kurczę, to śmignęło, niepotrzebnie wcisnąłem ten przycisk. Ale z tego co pamiętam, tak się jechało. Dobra, jedziemy dalej. Wsiadamy i jedziemy. Ameryka. Ding dong. Następny przystanek. Afryka. Ding dong. No to na górę. Pierwsze co pamiętamy, to jest drugi nasz najlepszy przyjaciel, pole siłowe. A pierwszy przyjaciel właśnie się pokazał. <laughs> Hehe, Givera. No to jadziem.
Pacjent! Nie trafiłeś! Znowu nie trafiłeś! I znowu nie trafiłeś. O, chyba zdech. No, zdech. To było szybkie. Mówiłem, to jest prosta misja. O, tu jest gościu z Titan Travel, któremu musimy dać tą paczkę, którą otrzymaliśmy. Gdzie ona jest? Tu jest, dobra. Którą otrzymaliśmy do przewiezienia. Masz. 100 kredytów, salary. Sałaty? No dobra, zarabiamy sałatę. Okej. Myślałem, że kredyty zarabiamy. No dobra. Niech im będzie. Tak w ogóle jakbyście pogadali z tamtym gościem w okienku, to byście się dowiedzieli, że w paczce było 50 tysięcy kredytów, nie? <laughs> To tak abstrahując. No cóż. Pierwsza misja za nami. Musimy zarobić 1500 kredytów. No to trzeba się z powrotem wrócić do Europy. Pojechać do centrum zatrudnienia i zobaczyć, co tam dalej na nas mają. Misji, jak wspomniałem wcześniej, jest 5. Jedną załatwiliśmy, zostały jeszcze 4. No to dzida. Okej, co tym razem? Vital Corp zatrudnia nas. Mamy eskortować VIP-a w Restricted Zone 2. No dobra. O, to się nam przyda. <laughs> Jasne, bez tego się nigdzie nie ruszam. Ding, ding, ding. Misja zatwierdzona. Okej. No to co? Gdzie jest do cholery Restricted Zone 2? Pole siłowe. To co najpierw wybiorę. Zjadę sobie na dół, to na pewno. Hopla. Przebiegniemy się kawałek dalej. O, jak widzicie, tutaj reklamówka jest też. Dead Show! 10 tysięcy kredytów to zwycięstwo. Znaczy dla zwycięzcy.
Tu jest Restricted Area 3, czyli to nie tu. Dobra. No i właśnie w tym Dead Show będziemy występować. A dokładniej jest to trzeci poziom gry, tak? Ok, jesteśmy w Europie. Restricted Area jest... Aha! No to musimy przejechać 3 przystanki. Dobra. Zią. No i na tym wysiadamy. Restricted Area 2, czyli strefa zastrzeżona numer 2, cokolwiek to znaczy. O, i tego pacjenta trzeba będzie eskortować. On będzie za nami podążał. Ale zanim się cokolwiek zrobi, trzeba mu oczyścić drogę. No to jazda! Nie ma nic. Bardzo dobrze. Czyli można go tu w sumie sprowadzić, nie? Właśnie na windę. I do góry raz. I do góry dwa. No i teraz. Hopla! Na górze się drzwi zamknęły, na dole się otwarły. Ten idiota i tak tam nie przejdzie. Oto nowa zabawka. Mina. Na miny się oczywiście nie wchodzi. Miny się przeskakuje. Hopla! Żegnam. Z takich dużych wysokości zawsze schodzi się w ten sposób. Żeby komuś półinteligentnemu nie przyszło do głowy stamtąd skakać, bo się zabije. No dobra. Idziemy po naszego VIP-a. O, jest. Dobra. Czemu ten ciołek nie potrafi biegać, tylko trzeba go, kurczę, tak łazić z nim pół godziny, no. Misja by o połowę krócej trwała. Właź na windę. Uuu, no to będzie grubo. Dobra, Facio, ty zostajesz tutaj. Nigdzie się stąd nie ruszysz. A ten już zaczyna. Spokojnie, człowieku. Może ci relanium dać jakieś, czy coś? Znaczy, mutancie. <laughs> Masz za karę, ty. Nędzna szujo, będziesz tu do mnie strzelał. Obuchem w łeb. Zabieramy klucz, oczywiście.
Givera w rękę, bez tego się nie ruszamy. Zamek. Otwieramy? Nie. Cholera, za wcześnie. O kurde, nie. Kurde, nie ten przycisk. No i zemścił się ten szmaciarz jeden. Dobra. Za karę. Okej, tego nie było, to się wytnie. Tak na dobrą sprawę to nie wiem, co się stało. Ale to nieważne. Ech. Dobra, lecimy dalej. Tutaj na górze jest klucz, który trzeba zdobyć, ale najpierw trzeba się pozbyć tych... O! Tak, jakieś latające sondy, nie wiem, robociki, co to jest. Piłujemy w bandytę, aż się nie rozpadnie. Dobra, pierwszy z głowy. Teraz trzeba drugiego zwabić. Pudło. Dobra. Hopla. No to już jesteś mój. Jeśli możecie, wywabiajcie te sondy na jakiś taki, o, większy obszar, żebyście mogli się turlać. W ten sposób łatwiej będzie ich załatwić. Wystarczy się przeturlać w jedną stronę, zwabić je, one polecą za wami. Potem natychmiast w drugą stronę, odwrócić się, wypalić parę seryjek. I po zawodach, proszę bardzo. A my idziemy po klucz. O właśnie. Teraz sobie zejdziemy w chytry sposób. Hopla. I hopla. No i tak, w sumie głupotę zrobiłem, bo mogłem już tam te drzwi otworzyć. Dobra, olać to. Otworzymy teraz. Haha, to pytanie, którym kluczem? Dobra, weźmiemy pierwszy. Działa, nie działa? Działa. Dobra. Pierwszego klucza się pozbyliśmy. Na dole jest następny kontroler. Tam trzeba drugiego klucza użyć.
Pyk. No i tym sposobem otworzyliśmy obydwoje drzwi. I jedziemy z VIP-em na dół. Tu coś jest? A nie, nie ma tu nic. No i dobra. No to panie VIP, zostałeś pan doeskortowany. Nie ma sprawy. Teraz dostaniemy 300 sałaty. I niespodzianka. Z miejsca, gdzie tam widzieliście, zostaliśmy teleportowani. Tutaj jest teleport. Jak najbardziej można się też podładować. Proszę bardzo, bo mnie tam trafili bandyci. Co za normalnie, ja nie wiem. Z tego teleporta będziemy jeszcze korzystać. Jedziemy na górę. Po trzecią misję. Co tam macie? Titan TV. Replikant model Cyborg 021. Zwiał. Aha. Trzeba go znaleźć i wysłać na złom. <laughs> Żaden problem. Nagroda 400 kredytów sałaty. Dobra. Bierzemy.